Wszystko, co Państwo słyszą na temat klimatu, zmian klimatycznych i przede wszystkim walki ze zmianami klimatycznymi, proszę, uwierzcie mi Państwo, to jest oszustwo. A jeszcze lepiej nie wierzcie mi Państwo. Sprawdźcie Państwo sami fakty, liczby świadczące, jakie to będzie miało skutki dla Polski, kto na tym zyska i dlaczego to my będziemy tymi, którzy najwięcej stracą. A jak już sobie to Państwo wszystko policzą, to wtedy Państwo zrozumieją, że we własnym najlepiej pojętym interesie trzeba przestać milczeć, przestać kłaść uszy po sobie i zacząć ze wszech sił protestować przeciwko temu nowemu obłędowi, który po upadku komunizmu teraz ogarnął intelektualne elity lewicowo-liberalne.
Widzimy się na demonstracji 10 maja w Warszawie.